Kiedy padło pięćset kordinów, to y, twój towarzysz, tak, Baltazar da Vinci, prawie się zaczerwienił, chciał coś powiedzieć. Widać, że chciał go, nie wiem, wyzwać na pojedynek, albo wytknąć mu zuchwałość, albo chciwość, albo brak taktu, że tak wulgarnie wspomina o pieniądzach, ale widać, że tylko się zaczerwienił i się powstrzymał, bo taksował wzrokiem jego rapier i, rap i broń jego towarzyszy i tylko zaczerwienił.
Tak, towarzysze nie widziałem.
A, towarzyszy tu nie ma. No dobra, tylko taksował wzrokiem jego rapier, spojrzał mu, spojrzał na twarz Regadańczyka i zaczerwieniony opuścił głowę.
Zapewniam, że pieniądze pójdą na zbożny cel.
Domyślam się, jaśnie hrabio. Zostawię hrabia sowicie wynagrodzony, jeżeli będzie się hrabia trzymał moich wskazówek. A tymczasem chciałabym się dowiedzieć, do czego w czym hrabia potrzebuje mojej asysty. Jeżeli będę wiedziała, jak hrabiemu pomóc, wyjdzie nam to wszystkim na dobre.
Przed chwilą powiedziałem.
Zbożny cel.
Zbożny cel.
Dosyć to niejasne określenie, hrabio. Skąd mogę mieć pewność, że ten zbożny cel nie wpłynie na powiększenie moich problemów?
Jaśnie pani. Wszak jak wszyscy wiedzą, Ragada od lat jest rozdarta, rozdarta walkami i różnego typu sporami. Szczęściem moim, osobistym, jakieś dziesięć lat temu pojawił się człowiek, który może tego zara- temu zaradzić. Ale jak wszyscy wiemy, człowiek człowiekiem, pieniądz pieniądzem, a armię za coś wystawić trzeba.
Rozumiem.
A pięćset kordinów to żołd dla dobrej części żołnierzy przez rok.
Wysoko cenicie się, panie.
Cóż, nie bez powodu jestem pułkownikiem.
Oby tak się okazało. Cóż, zgodzę się na pięćset kordinów, jeżeli wykona pan jaśnie hrabia to, o co hrabiego poproszę. Nie zostawię, nie zostawię hrabiego samego. Mój przyjaciel, z którym tutaj przybyłam, będzie hrabiemu wielce pomocny. To wspaniały uczony, wynalazca. Tworzył broń bardzo nowoczesną dla wojska między innymi. Prawda, Baltazarze?
Pani baronowa raczy wyolbrzymiać me zasługi. Zaledwie prototypy, ale nie weszły jeszcze do masowej produkcji.
Rozumiem, rozumiem, ale myślę, że z tą sprawą uda nam się wszystko załatwić konwencjonalnie.
Tak.
Zależy mi na dyskrecji, jaśnie hrabio.
To komplikuje sprawy.
Jak hrabia widzi, pochodzę z rodziny o dobrej opinii. Jestem osobą szanowaną, hrabio, i chciałabym, aby tak pozostało.
Cóż,
Baronowo, zapal sobie światło w tle. Jakieś.
Dobrze. Och, zapomniałam.
cóż, w takim razie myślę, że jeśli pieniądze przekażę pani mojemu przyjacielowi, Alvarezowi, nikt nie powiąże pani bezpośrednio z moją osobą, która będzie zamieszana w cały ten incydent.
Rozumiem, że cieszy się hrabia wielką sławą i że ta sława może pewnego dnia przyćmić moją.
Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, chyba że będzie to sława związana z odbudową pięknej i słonecznej Ragady.
Miejmy nadzieję, być może pewnego dnia razem ją odbudujemy.
Kusząca propozycja, baronowo, i nie wiem, jak mógłbym jej odmówić.
Cóż, mój przyjaciel z pewnością e, nie odmówi również pomocy panu we wszystkim, prawda, Baltazarze?
Tak, oczywiście, baronowo. Przyjaciele pani baronowej są moimi przyjaciółmi.
To doskonale. W takim razie myślę, że doskonale się dogadaliśmy. W takim razie proszę powiedzieć, kim jest pani brat, gdzie można go znaleźć i najlepiej kiedy.
W tym problem, jaśnie hrabio. Dzisiaj otrzymałam list od zarządcy mojego tragicznie zmarłego ojca, że mój brat szaleniec zbiegł z zakonu, w którym go przetrzymywano. Wiem jedynie, że zmierza w moją stronę. Nie wiem, gdzie obecnie przebywa.
A! Baronowo, macie ogromne szczęście, że do mnie przyszliście.
Podzielam pana entuzjazm. Miejmy nadzieję, że tak, że pokryje się on z efektami, których oczekuję.
Cóż, jak do, zapewne baronowa się domyśla, w związku z moją pracą czekają baronową liczne niedogodności, ale myślę, że sprawa zostanie załatwiona w miarę szybko i bezboleśnie.
Mój brat nazywa się Fabrizio Bellardi. To powinno panu ułatwić sprawę.
Doskonale. W takim razie proponuję, żeby zaprosiła mnie pani do swojego domu, a moi ludzie w tym czasie rozpytają o pani, o pani brata na mieście.
Ach, to pan do mojego domu to dosyć a, ryzykowna propozycja. Jak sam pan twierdzi, um, jest pan osobą o wielkiej sławie i jak już sama powiedziałam, nie chciałabym, aby ta sława przesłoniła moją.
Zapewniam, że nie tylko wielkiej sławie, ale i nieposzlakowanej opinii.
Nie poszlakowania.
I w tym momencie przerwał wam kamerdyner. Jakby wszedł, przepraszam, przepraszam, jaśnie wielmożni. Jeśli jaśnie wielmożni chcą wybierać się do Azuron, A jak słyszałem i jak mówiła mi moja pani chcą, to dziś wieczorem odpływa ostatni w tym miesiącu statek.
Mm. Dobrze. W takim razie zarezerw- zarezerwuj proszę pięć miejsc na okręcie.
Tak, jaśnie wielmożny. Na dziś wieczór.
Na dziś wieczór.
No, udał się gdzieś.
A także, a także wyślij beczkę dobrego wina do mojej kajuty, e, zapasy dobrego mięsa i kilka ubrań na zmianę.
Tak, jaśnie wielmożny.
Doskonale.
Baronowo, życzysz sobie czegoś?
Cóż, jestem trochę zmieszana i zaskoczona szybką propozycją i szybką odpowiedzią hrabiego, jednakże nie pozostaje mi nic innego, jak zgodzić się na nią. Kamerdynerze, proszę o przygotowanie powozu dla mnie. Ponadto będzie mi potrzebnych parę rzeczy podróżnych. Udaję się w dosyć długą podróż, a mój pobyt w Azuronie będzie należał do jednych, do jednych z najdłuższych w moim życiu. Proszę skontaktować się z moją służącą w mojej posiadłości i przygotować dla mnie odpowiednie rzeczy.
Tak, oczywiście. Jaśnie wielmożny.
Dla, mo- dla mojego przyjaciela Baltazara, Baltazara również proszę przygotować wszelkie potrzebne rzeczy, podstawową broń oraz Baltazarze właśnie, czegoż ci potrzeba?
I baronowo, spakuję się. Będę dziś wieczorem w porcie. Jak się nazywa statek, dobry człowieku? Statek nazywa się, jaśnie wielmożni, Miecz Proroka. Jest to, jest to okręt wojskowy Kordu, ale przyjmą was oczywiście jako pasażerów.
Ha.
Wiozą, zdaje się, zapasy dla armii, która stacjonuje w Azuron.
Chwalebne, chwalebne. Cóż, cóż to za armia, co musi maszerować o pustych brzuchach?
No dokładnie.
Baltazarze, proszę, nie opuszczaj mnie choćby na chwilę. Zajmę się przygotowaniem wszystkiego dla ciebie. Kamerdynerze, udaj się do mojej posiadłości i pozbieraj wszystkie ubrania, które są po moim mężu, które zostały po moim mężu i zapakuj je dla Baltazara.
Hmm.
Wyciągnij również ze schowka w piwnicy e, parę muszkietów.
Tak, pani. Tak zrobię. No i w takich ustaleniach przy podróży upłynął wam dzisiejszy dzień.
A, baronowa szykuje się jak na wojnę z tymi muszkietami.
No tak, jakby nie patrzeć. Ale tak,
Ostrożności nigdy za wiele.
tak wam upłynął dzień przygotowania na podróży i wieczorem już byliście właściwie na statku. No i odpłynęliście z Dominante, wielkiego portu, największego portu w cesarstwie Kor.
Oto.
Ruszyliście...
To jeszcze mogę coś na okręcie powiedzieć?
No możesz.
No, Baronowa się teraz nie martwi. Tu, tu raczej wasz brat nas nie dopadnie. A gdyby umiał tak szybko pływać, to pod ręką masa wojska.
No tak, rzeczywiście jest tu masa żołnierzy.
Nie docenia pan mojego brata, hrabio pułkowniku.
A pani nie docenia mojej żony, z którą dzielę życie od czterdziestu lat i tu klepie się po rękojeści rapiera.
Baltazar wtrącił się w rozmowę. A jak ma na imię owa małżonka?
<clears throat> Moja małżonka ma na imię Ragada.
A. Chwali się. Jest z pana prawdziwy patriota.
A każdy Ragadańczyk to patriota, tylko każdy niestety na inny sposób.
No i podróż upłynęła wam na statku dosyć przyjemnie. Żołnierze nie wchodzą wam w drogę. Jesteście szlachtą, macie tu własne kajuty. Przez, yy, po, przez dziesięć dni płynęliście wzdłuż brzegu i dopłynęliście do stolicy cesarstwa, do Grande, ale nie zabawiliście tam długo. Zaledwie dzień i wieczorem musieliście odpływać. Nie było czasu, żeby oglądać wspaniałe miasto, katedrę Jedynego, pałac cesarski. Niestety tylko z portu mogliście dostrzec te piękne i majestatyczne budowle w Grande. Świadectwo potęgi cesarstwa.
A byłem tu, byłem nieraz.
Po kolejnych dziesięciu dniach, płynąc również brzegiem, widzicie twierdzę de Escules, ostatnią twierdzę Kordu na południu, tfu, na zachodzie. Ostatnią twierdzę Kordu, tfu, na wschodzie, przepraszam. Ostatnią twierdzę Kordu na wschodzie. E, tak, jestem dyslektykiem. E, ostatnią twierdzę Kordu na wschodzie i na horyzoncie zamigały wam szczyty gór diamentowych. Minął miesiąc takiej nudnej podróży, naprawdę nie ma tutaj co opisywać. E, dwudziestego drugiego sierpnia dotarliście do ostatniego teoretycznie cywilizowanego miasta na północy, do Nowej Tandary. Też nie mieliście zbyt czasu, dlatego że armia musi się trzymać jakby grafiku i ten transport musi dotrzeć na czas, także to nie była wycieczka turystyczna. Jedyne, czego się dowiedzieliście, to że w Azuron otworzyła się filia Banku de Cranches, Banku Cesarskiego.
Także będziecie mogli tam zrealizować wszelkie wasze finansowe potrzeby. No i przede wszystkim daje wam się we znaki narastający upał i na statku robi się, robi się duszno i nieprzyjemnie, mimo chłodu płynącego z morza. Podróż daje wam się we znaki. I w końcu dotarliście, docieracie do Katardu dwunastego września. Jakby znowu po miesiącu. Pierwszego, pierwsze miasto w Katardzie to Runtan. Pogańska nazwa w ogóle. Nie potrafi, nie potrafi wam się ułożyć na języku. Akurat dotarliście do Runtan, kiedy był jakieś święto. Nie jesteście do końca pewni jakie, ale wyszliście jakby ze statku po raz pierwszy na dłużej, rozprostowaliście nogi na brzegu. Miasto jest wydrążone w skale. Domy są jakby wyciosane z kamienia, a po ulicy krążą ciemnoskórzy, znaczy ciemnoskórzy mężczyźni i kobiety w przewiewnych szatach, szarych albo zielonych, z włosami zawiązanymi z tyłu w kitki, w warkocze. Ludzie bawią się i piją jakiś dziwny, słodki alkohol, jedzą jakieś placki pszenne i miasto jest przyozdobione kolorowymi kwiatami. Jest wielkie święto. Stąd powiedziano wam, że musicie iść na piechotę. W głąb kraju.
A, trzeba będzie załatwić jakąś karetę baronowo. E, Juan, proszę, zajmij się tym.
Hrabio karetę przez pustynię?
Fakt. Eee, czy baronowa potrafi jeździć konno?
Okoliczności zmusiły mnie, bym się nauczyła już dawno temu. I to nie jest żeńska jazda, jak sobie pewnie wyobrażacie, hrabio.
Doskonale. Doskonale. W takim razie, Juan, proszę, załatw pięć koni.
<clears throat> Dyskretnie wyciągnął rękę po pieniądze. Tak dyskretnie, jak tylko potrafił. Jest arystokratą, więc zna się na etykiecie, ale widzisz, że oczekuje pieniędzy.
A, daję mu pierścień.
Pięć koni. Doskonale. No i zniknął w mieście. Do wieczora. Zajęło mu to...
No to my szukamy w tym czasie jakiegoś przybytku, gdzie można nie dość, że przenocować, to jeszcze zjeść, napić się, przebrać, ochłodzić.
Przybytku nie znaleźliście, ale znaleźliście święto pod wielkimi drewnianymi zadaszeniami wybudowanymi, przyozdobionymi kwiatami, gdzie mieszkańcy bogaci i biedni, tak zarówno bogaci, jak i biedni, siedzą i opowiadają historię po kordyjsku.
Z urywek rozmów dowiadujecie się, że to jest Festiwal Duchów, wielkie święto i oni opowiadają sobie legendy o upiorach i potworach, które zamieszkują pustynię.
O, to może się przydać, więc przysłuchuję się uważnie.
Słyszałeś, że na, po pustyni, ser, w sercu pustyni rodzą się ludzie z piasku. Więksi, znaczy tak duzi jak dwóch ludzi i tak szerocy jak trzech ludzi. Wielkie golemy, jak to nazwali, piaskowe. Rodzą się w sercu pustyni z, z łez demonów. Cokolwiek to znaczy wśród miejscowych.
Hmm.
Usłyszałeś też o niebezpiecznych drapieżnikach, które nawiedzają ten region. Skaragach to wielkie demoniczne ptaki, które porywają podróżnych i zjadają ich wnętrzności.
Hmm.
Słyszałeś też o skorpionach, które są zaklęte w drewnianych rzeźbach i ożywają na znak swego właściciela.
A, wesoła okolica, nie powiem. Nie uważa baronowa?
No tak słyszysz takie opowiadania, potwory, strasznie makabryczne historie oni opowiadają tutaj. Demony, latające potwory, kamienne golemy piaskowe.
A, baronowa się nie obawia, po to mnie między innymi zatrudniła.
Hrabia wierzy w siły nadprzyrodzone?
Och, hrabia za dużo widział, żeby nie wierzyć.
Cóż, moje doświadczenia również każą mi być przezorną.
A, doskonale.
Cóż,
Mam nadzieję, że baronowa trzyma pod ręką zawsze nabity pistolet.
jak zawsze, baronie. Hrabio.
A, przypomniał mi się mój przyjaciel, który zawsze na wozie woził nabitą armatę. Na wszelki wypadek.
Armatę, cóż pan nie powie, hrabio. Czyż to nie jest zbyt niepraktyczne, biorąc pod uwagę, iż trzeba się przemieszczać, zwłaszcza wtedy, gdy jest to konieczne w dosyć krótkim czasie?
Cóż, zwykł mawiać, lepiej dojechać powoli, ale jeśli coś stanie ci na drodze, wysadzić to w powietrze.
Mhm.
Ach,
No dobrze, to ym, ten urywek wam przerwę, ta rozmowa już was zmęczyła i udaliście się spać i rankiem wrócił Alvarez z końmi i...
Juana wysłałem.
E, przepraszam, Juan. I bez pierścienia i podstawił wam takie koniki malutkie. Jak dla, jak dla ciebie to kucyki są, ale to miejscowe konie.
Ach. Cóż, podobno miejscow- ducha miejscowych można ocenić w swoich koniach.
Wzruszył ramionami.
Zgadzam, zgadzam się, hrabio. Podobno ponoć również ludzi można ocenić po tym, jak wyglądają. Hrabio, uważam, że zbytnio rzucamy się w oczy, nawet biorąc pod uwagę nasze podróżne stroje.
O, przepraszam, to jest mój dobry strój.
Cóż, proszę się rozejrzeć. Nie chodzi mi tutaj o święto, chodzi mi tutaj o to, jak miejscowi ludzie się ubierają. Sądzę, że należy się wmieszać w tłum, hrabio.
No,
Baronowa.
W końcu nie chcemy.
jest wam dosyć... Jest wam dosyć gorąco, tak? Jak baronowa zwróciła uwagę. Ci ludzie chodzą w bardzo luźnych strojach, a wy macie ciężkie, dworskie, ona jest w sukni, w gorsecie, w tym wszystkim.
No ja mam strój podróżny, ja po prostu zdejmę dublet i jestem w koszuli lnianej.
I w niej jest ci tutaj gorąco. Nie wiesz dlaczego, ale jest.
Hmm. W takim, w takim razie... Juan, nie wiesz, nie wpadło ci może w oczy, gdzie można kupić jakieś lżejsze ubrania?
Widzisz Juana w takim e, miejscowym ubraniu. Nie, panie, skądże?
Doskonale. To zaprowadź nas tam.
Nie, już kupiłem. Dla baronowej i dla pana hrabiego stroje miejscowej szlachty.
A? Dla Alvareza coś wziąłeś?
No, też coś się znajdzie.
Doskonale. Przebierzmy się i ruszajmy w drogę, bo nie ma co mi trężyć czasu.
Wojskowi nas ponaglają.
Hmm.
Mówią, że mają transport do... I tak do dostarczenia. I tak ruszyliście przez pustynię. Na takich malutkich konikach żołnierze szli piechotą. No i teraz tak, to jest droga przez pustynię w pełnym słońcu. Noce są lodowate, a dni są gorące jak piekło. Poproszę was teraz o trzy testy wytrwałości. Otworzymy sobie i porzucamy sobie teraz kośćmi. Trzy testy wytrwałości o poziomie trudności jeden. Przypominam, że to znaczy, że testujecie cechę, jakby była o jeden mniejsza.
Pierwszy niezdany. Chyba że jest do tego jakaś umiejętność, na przykład wytrzymałość.
Znaczy atletyka chyba, albo wysportowanie, o to ci chodzi.
Tak, o to mi chodzi.
No to atletyka.
No to pierwszy, to pierwszy zdany, bo obniżam osiemnastkę o trzy i zdaję.
Zdałem. Dobra, to nie czujesz, nie czujesz znużenia podróżą ani zmęczenia.
Baronowa zdała.
E, Baronowa też się twardo trzyma. No dobra, to kolejne testy.
Kolejny też zdany. Z mojej strony.
Na minus jeden, tak?
I ten test jest u baronowej oblany. Dobrze widzę?
Och.
Drugi.
Drugi.
Baronowa ma dwanaście wytrwałości. I niestety tutaj oblała. O jeden jest oblany. Baronowa w pewnym momencie podróży dostawa, zaczęła dostawać już tylko do jedzenia. Musiała już tylko jeść lekką herbatkę z ziołami.
To z Alvarezem robimy nosze między dwoma końmi, żeby baronowa mogła po prostu leżeć.
Nie, ona jest, ona nie jest, ona, ona jest w stanie chodzić i jeździć, po prostu mam lekkie mdłości.
Tyle dobrze.
Tak, ale na wszelki wypadek.
No, zgadzasz się na to? Chcą cię już na noszach wieść?
Nie, ja jeszcze się będę trzymać na nogach, chociaż nosze mogą być, mogą sobie zrobić nosze. A co z Baltazarem? Czy on też będzie się trzymał?
Możemy sprawdzić. O, wiesz co? Baltazar ma bóle głowy, mdłości, skarży się na zawroty głowy. Jak wojskowy medyk go obejrzał, to stwierdził: nosze, ten człowiek ma udar. I jego wiozą na noszach już w tej chwili.
Cóż, tak czy siak przydało się.
Mówiłam. Dokładnie.
Ten człowiek dostał udaru.
A z wytrwałości... Aha. A z wytrwałości mam sobie odjąć jeden punkt, czy jak to było?
Nie, nie, nie. Po prostu chodzi o to, że jak testujemy, jak mówię, że test jest na minus jeden, to testujesz cechę tak, jakby była o jeden niższa.
Mhm. Mhm, mhm.
Nie odejmujesz tego na stałe, po prostu masz na ten test, tylko na ten test karę taką. Tyle.
Mhm. W tym sensie. Aha, dobrze. Czy nic nie zmieniam?
No to, no to ostatni rzut na drogę. I
Już rzuciłem, zdałem.
okej, pięć jeden dziewięć to jest bez wątpienia zdane, a Małgorzata? O, dwie piątki, spoko. Dwie kości niższe niż twoja wytrwałość i to jest zdane.
Wspaniale.
Także bez większych problemów po około dwudziestu dniach weszliście na drogę do Azulon. Jest wykuta w skale wąska ścieżka. No i zobaczyliście miasto i wznoszącą się na horyzoncie iglicę. Miasto jest wykute we wzgórzu właściwie. I stanęliście w kolejce do bram miasta, która ciągnie się Od jakby bram, które gdzieś tam widać na horyzoncie, do, do tego przejścia skalnego. Przed wami stoją jakieś wozy, kupcy, za wami stoi wojsko, które jest tak...
E,
Wojs- wojskowi spojrzeli na tą kolejkę i zaczęli po prostu rozbijać obóz.
e, czy mogę użyć zdolności choćby i sam król, żeby przejść?
<laughs> No, y, zaraz ci powiem. Jest, jesteś... Y, masz choćby i sam król. Sprawdzimy to, bo to może być nawet zabawne.
Że pilne sprawy mnie wzywają, proszę mnie przepuścić, jestem tu ważny.
Tak, tak, przesunąć się te wozy. Masz taką wątpliwość, czy ci dobrzy ludzie cię zrozumieją. Bo tu są... Mało jest w tej kolejce Kordyjczyków.
E, to pytam wojskowych, czy mają może kogoś, kto zna tutejszy język.
No, oni tu dopiero przyjechali.
Hmm. To niech poślą bokiem drogi kogoś do bram, kto zna. I załatwię przejazd.
No, już, już, już posłali pułkowniku, już posłali.
A,
Hrabio mogę. Może się jednak na coś przydam, hrabio. W końcu, będąc um, dzieckiem wychowanym w arystokratycznej rodzinie, odebrałam szerokie wykształcenie.
cóż, a więc proszę, jeśli baronowa uzna, że jej umiejętności mogą pomóc nam w tej sytuacji, będę wielce zaszczycony, gdyby baronowa raczyła ich użyć.
Ja również.
To co robi baronowa?
A co mogę zrobić?
No, nie wiem, tak się wkopałaś, powiedziałaś, że się możesz przydać i... No to co robisz?
A, co robię, co robię? Zaraz, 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 zaraz.
Ja sprawdzę, czy jego zdolność z profesji się na coś przyda tutaj.
No mam tutaj wiedzę ogólną, tylko nie wiem, czy mi się to na coś przyda w tym momencie.
No, z wiedzy ogólnej możesz się czegoś dowiedzieć o samym państwie, jeśli wykonasz rzut, w którym przyszło ci się znaleźć.
Mhm.
Niestety muszę cię poinformować, Natanie Piotrku, że nie możesz tego użyć,
Mhm.
bo to nie jest dwór, to jest miasto. Na tym mieście jest dwór, do którego mógłbyś się tą zdolnością dostać, ale do samego miasta nie możesz użyć tej zdolności.
Dobra. Znaczy bez znajomości języka to i tak leżę tutaj.
No, tak, prawie, prawie że tak.
Tą umiejętnością czy nie?
No dobrze, jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia. Skończymy na dzisiaj.
Mhm.
Mhm.
Wrócimy do tego w najbliższym czasie za tydzień, być może już w większym składzie. Pomachajcie internetom. Pomachajcie internetom, które nas oglądają. Mam nadzieję, że y, oglądając nas internety się dobrze bawiły i będą internety nas lubić. Lubcie stronę Creatio Gra na Facebooku. Subskrybujcie nasz kanał. Jeśli wam się podoba to, co robimy, to przesyłajcie nam swoje pytania pod adres w opisie creatiogra małpa gmail kropka com. No cóż, i do następnej gry.